The electrified wire that runs along the top of them.
Napięciem.
Can't really see anyone getting in there.
Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś to pokonał.
There's also security guards sort of dotted around the edge.
Widzę też ochroniarzy.
That seems to be true of all of the neighbouring compounds as well.
Podobnie wyglądają sąsiednie osiedla. Silverwoods cieszy się opinią bardzo bezpiecznego osiedla z psami, samochodami patrolowymi, systemem identyfikacji biometrycznej i murem z drutem pod napięciem. Ochraniany niczym w twierdzy Pistorius był w domu szczęśliwy. Ale słyszy się opowieści, że i tutaj sięgał po broń. W listopadzie napisał na Twitterze: Wróciłem do domu i usłyszałem włączoną pralkę. Myśląc, że to włamywacz, wpadłem uzbrojony do spiżarni. W jednym z wywiadów przyznał, że najbardziej narażony czuje się w łóżku, bez protez. Dexter Azji, kolega ze szkoły, nocował raz u niego i przekonał się o jego nadwrażliwości.
It was quite a hot evening, so I woke up to put a fan on, and after bumping it over, it made quite a loud bang.
Było gorąco, więc włączyłem wentylator, ale strąciłem go na podłogę.
So I think within a minute he ran outside, and he had he didn't have his prosthetic legs on, he was on his stumps, and he had his nine mil in his hand, and he asked if everything was all right.
Chwilę potem wpadł do pokoju na samych kikutach z pistoletem w ręku. Spytał, czy wszystko w porządku.
And I responded yes, and then he went back into his room.
Powiedziałem, że tak, więc wrócił do siebie.
In this country, a lot of people do sleep with their guns under their pillows or beside their beds.
W tym kraju wielu ludzi śpi z bronią pod poduszką lub koło łóżka, więc nie odebrałem tego jako czegoś niezwykłego.
So I didn't picture it as irregular in the sense of in South African context. So that's why I didn't really question him about it.
Nie zadawałem mu pytań. Oscar Pistorius. Jak było naprawdę? Reeva Steenkamp studiowała prawo. W czasie, gdy kraj szykuje się do najgłośniejszego procesu od lat, ja poszedłem sprawdzić, co o tym sądzą studenci prawa. Według nich przemoc to podstawowy problem.
Do any of you live or have relatives or whatever who live in these kind of uh, highly secure estates?
Czy wy albo wasi znajomi mieszkacie w takich niezwykle chronionych osiedlach?
And because that's kind of the norm, isn't it now?
Tutaj to coś zwyczajnego, prawda?
That's pretty normal.
To normalne, każdy się chroni.
Has to have real high levels of security. Everyone, almost everyone has alarm, electric fence, barbed wire.
Prawie wszyscy mają alarm, ogrodzenie pod napięciem, drut kolczasty.
When I'm home alone, I walk around with a panic button in my hand.
Kiedy chodzę sama, trzymam przycisk alarmowy.
<laughs> Like, I'm just saying, it's, it's bad.
This, this lady was shaking her head about the idea that you have to have.
Zdziwiłaś się, że to konieczne.
It's bad because if you hear the stories that are just all around you, it doesn't even make the news anymore because just like,
Po co aż tak ekstremalne środki? Stale się słyszy o napaściach. Nie mówi się już nawet o nich w mediach.
Our neighbor, our neighbor got shot and raped. Like, she got killed with a screwdriver about three, uh, five years ago.
Moja sąsiadka została postrzelona i zabita śrubokrętem pięć lat temu.
Um, so what have you all made of the Pistorius case?
Co sądzicie o sprawie Pistoriusa?
I was shocked and immediately a bit disappointed because he's a national hero, and I think a lot of South Africans share my opinion and felt the same
Przeżyłem szok i rozczarowanie, bo to bohater narodowy. Myślę, że wielu z nas czuło to samo.
I couldn't believe um, how South Africans were quick to jump and believe that he was guilty without um, there having been any evidence proved at all.
Nie mogłam uwierzyć, jak szybko wszyscy uwierzyli w to, że jest winny, choć nie było żadnych dowodów.
Um, it's unlawful, intentionally killing of another human being, and a human being died.
Zabójstwo z premedytacją jest przestępstwem. Czy działał w obronie własnej?
Was it unlawful? Was it self-defense?
Nie będzie mu łatwo to udowodnić.
He'll have a hard time proving self-defense.
Padły cztery strzały.
Um, intentionally was four shots were fired.
His story in his evidence, it, it just didn't check out for me.
Jego wersja mnie nie przekonuje. Jest zbyt wiele pytań.
There was just too many loopholes. He went into the bedroom too many times and yet he still didn't notice that she was not in bed.
Kilka razy wracał do sypialni i nie zauważył, że Rivy nie ma w łóżku.
I think it also puts pressure on the, on the government and the state.
Władze są pod presją i popełniają błędy.
I think that's where they're also getting it wrong.
Działają zbyt pochopnie. Według mnie, gdyby zachowali obiektywizm, Pistorius byłby wolny.
They rushed the case. To me, they rushed the case. If I was, based on an objective view, if that was the actual case, Pistorius would have walked.
His case is not only a shock for us, but it's drawing international media attention for us as well.
Ta sprawa jest ważna nie tylko dla nas. Przyciąga też uwagę mediów światowych.
So the case needs to be handled properly because now our criminal justice system is in the spotlight.
Trzeba ją prowadzić należycie, bo pod lupą znalazł się nasz system prawny.
Apart from looking whether he is guilty or not, the stigma will always hang around him, you know.
Czy jest winny, czy nie, już na zawsze pozostanie naznaczony.
Even if he gets free now, he will walk past people and people will be like, hey, you're the guy that shot your girlfriend.
Jeśli zostanie uniewinniony, ludzie i tak będą go oskarżać, a jeśli trafi do więzienia, niektórzy powiedzą, Oscar nigdy by tego nie zrobił.
You know, or people, when he goes to jail, people will sympathize with him and be like, no, Oscar would have never done that. So whatever happens to him, the rest, the rest of his life, he's screwed, basically.
Bez względu na wynik ma przerąbane.
This is Waterkloof, an upmarket suburb of Pretoria.
To Waterkloof, bogate przedmieście Pretorii.
As a condition of his bail, Oscar Pistorius is staying in this house, his Uncle Arnold's house, at least until the start of his trial, which is at the beginning of June.
Warunkiem zwolnienia za kaucją było to, że do początku procesu w czerwcu Pistorius nie opuści domu wujka.
I'm gonna see if I can get an answer on the buzzer if I'm allowed to.
Sprawdzę, czy wolno mi porozmawiać przez domofon.
Can I just... Can I... The guards have obviously been briefed not to let anyone approach the house or, or try and get in or speak to anyone, and I think it's best not to push them any further.
Strażnikom przykazano, żeby nikogo nie dopuszczali do willi i nie pozwalali na rozmowy. Lepiej bardziej ich nie prowokować. Media południowoafrykańskie szeroko opisują sprawę. Proces odbędzie się bez udziału przysięgłych. Sędzia wyda werdykt samodzielnie. Pistorius zeznawał pod przysięgą, więc trudno mu będzie zmienić wersję w świetle nowych dowodów. Jego wizerunek legł w ruinie, a sponsorzy się wycofali. Pistorius musi wszystko sprzedać przed czekającą go batalią.
He's selling off all his properties and everything because obviously the legal costs are gonna run into millions of rands.
Sprzedaje wszystko, co ma, bo koszty obrony wyniosą miliony randów.
So he's trying to make sure that he has cash available so that he can um, be able to sort out his attorneys and pay for his illegal fees.
Chce mieć pieniądze na adwokatów. Człowiek, którego Oscar Pistorius nazywa wujkiem Mike'iem, podjął się smutnego zadania sprzedaży jego koni. Ostatnio często rozmawia z Oscarem.
He has no confidence in his tone of voice.
W jego głosie słychać zwątpienie.
Um, he's just a man that almost like someone that's walking around in circles and doesn't know where he's going.
Zachowuje się jak ktoś, kto nie wiedząc, dokąd ma iść, chodzi w kółko.
He just always seems to mention Reeva and to ask us to pray for her and her family.
Za każdym razem wspomina Rivę i prosi nas o modlitwy za nią i jej rodzinę.
But most of all, I said to him, he's got to understand that we are here for him and we will always be his friends.
Ja mówię mu, że nieustannie go popieramy i zawsze będziemy jego przyjaciółmi.
I would say, just speaking to him, that he's a broken man, and I would go as far as to say that he would be on the verge of suicide.
Widzę, że jest wrakiem człowieka. Może nawet posunie się do samobójstwa. Bardzo się martwię.
It really worries
Rodzina zaprzecza, że Oscar myśli o samobójstwie.
I've returned to London to finish this film, but information continues to reach us from the top of the investigation.
Wróciłem do Londynu, żeby skończyć pracę nad filmem, ale wciąż docierają do nas nowe informacje.
Police tell us that they're looking at a massive number of texts on Reeva's iPhone.
Policja przegląda wiadomości na iPhone'ie Reevy.
They've also requested all records of phone calls and messages sent and received by Oscar and Reeva that night.
Poprosiła też o pełny wykaz połączeń i es em esów z telefonów Oscara i Reevy.
Police also tell us that they will not enter into a plea bargain for any lesser charge, which strongly suggests that they will continue to pursue the charge of premeditated murder, which means that Oscar Pistorius, if found guilty, could face life.
Śledczy twierdzą, że nie zgodzą się na przyznanie się do popełnienia lżejszego przestępstwa niż morderstwo z premedytacją. Jeśli Pistorius zostanie uznany za winnego, będzie mu grozić dożywocie.
A straightforward charge of murder would carry fifteen years.
Za zarzut o zwykłe zabójstwo grozi do piętnastu lat więzienia.
The team defending the Paralympic champion still insists that it was a tragic accident and that the true story will all be revealed during the court case.
Obrońcy utrzymują, że doszło do tragicznego wypadku, a prawdę poznamy w czasie rozprawy.
They also say that Oscar is distraught.
Mówią też, że Oscar szaleje z rozpaczy.
Reeva Steenkamp's family want her to be remembered as the bright, beautiful daughter that was the star of a new reality T V show.
Rodzice Reevy Steenkamp chcą, żeby została zapamiętana jako ich piękna córka i gwiazda programu reality.
They authorised the broadcast tribute to Reeva, which seems like a fitting way to end this documentary.
Zezwolili na wyemitowanie hołdu dla niej.
I think the way that you go out, not just your journey in life, but the way that you go out and you make your exit is so important.
Ważne jest to, w jaki sposób odchodzimy. Nie mówię tylko o pożegnaniu się z życiem. Można pozostawić po sobie dobre albo złe wspomnienia.
It's, you've either made an impact in a positive way or a negative way. But just maintain integrity and maintain class and just always be true to yourself.
Ale zawsze trzeba być uczciwym, zachować klasę i być wiernym sobie.
And I want her to be remembered for the heart that she had and for the way she believed in love and life.
Chcę, żeby zapamiętano ją za jej dobre serce oraz wiarę w miłość i życie.
I want people to just remember her and,
Chcę, żeby ludzie byli otwarci na jej ideały i cele życiowe.
and just embrace what she was about and what she wanted to live for.
And I'm gonna miss you all so much.
Będzie mi was brak. Kocham was wszystkich.
And I love you very, very much.
Wersja polska, Masterfilm. Tekst Artur Wierzchowski. Czytał Marek Ciunel.
Zostańcie z nami, bo już za chwilę w T L C kolejna premierowa wizyta w izbie przyjęć szpitala w Sydney i kolejne przypadki wymagające lekarskiej interwencji.